Jakże dziwny jest świat, wciąż istnieje, mimo że nikt mu za to nie dziękuje. Czesław Miłosz. W jednej z tych cichych godzin, gdy dzień stygnie jak porcelana w dłoniach, po raz kolejny pomyślałem o wdzięczności. Nie tej hałaśliwej, teatralnej, nie tej, którą nakazują podręczniki dobrych manier, kiedy dostajesz prezent w pastelowym papierze i musisz wykrzesać z siebie uśmiech. Myślę o wdzięczności tej pierwotnej, niemal zwierzęcej, o tej, której nie zna słów, a jednak przeszywa ciało, jak modlitwa szeptana w deszczu. Czy dziękujemy za życie? Nie. Zbyt często nie. A przecież każdy dzień, nawet najbardziej niepozorny, nawet ten z rozlanym mlekiem i smutkiem w gardle, jest błogosławieństwem, którego nie potrafimy zauważyć, bo nasze ego domaga się cudów, spektakli i oklasków. Tymczasem cuda przychodzą cicho, jak świt, jak oddech. Zamykam oczy i myślę o tym, że moje serce bije nieprzerwanie od pierwszej sekundy życia. Nie proszę go o to, nie negocjuję z nim, po prostu bije dzień po dniu, noc po nocy, niestrudzone, lojalne, cierpliwe. I czyż nie jest to wystarczający powód, by powiedzieć dziękuję? Wdzięczność to coś, co przychodzi tylko tym, którzy potrafią zatrzymać się w pół kroku i wyszeptać tak, nie wiedząc nawet, do kogo mówią. Bo wdzięczność to nieadresowany list, to echo w pustym pokoju, które powraca do nas jak ukojenie. Dziękuję za łzy, bo one uczą mnie, że moje serce jeszcze nie skamieniało. Dziękuję za samotność, bo przypomina mi, jak cenne są te rzadkie chwile obecności. Dziękuję za zimno, za ciemność, za niepokój, bo to one ostrzą moją duszę jak nóż, czyniąc ją gotową do cięcia iluzji. Wdzięczność nie jest uczuciem, jest praktyką, wyborem i jak wszystkie wielkie rzeczy w życiu jest aktem odwagi. Bo czyż łatwiej nie jest narzekać, użalać się, porównywać, oskarżać życie o to, że nie daje wystarczająco, zamiast uświadomić sobie, że ono daje więcej niż jesteśmy w stanie pojąć? Gdyby życie miało twarz, byłoby twarzą kochanka, który czeka przy oknie, nie mając pewności, czy zostanie zauważony. Dziękowanie życiu to jak odwrócić się i spojrzeć mu w oczy, to powiedzieć: widziałem cię, to najczystszy akt miłości. Dziękuję za to ciało, które nosi moje zmęczenie. Dziękuję za oczy, które widzą brud i piękno. Dziękuję za dźwięk śmiechu i za ciszę płaczu.
Dziękuję za nieidealnych ludzi, którzy uczą mnie cierpliwości. Dziękuję za strach, który pokazuje, że wciąż mi zależy. Dziękuję za ból, który leczy moje iluzje. Dziękuję za nic. Dziękuję za wszystko. To nie jest proste. Wdzięczność nie przychodzi z automatu. Trzeba ją wydobyć spod warstw rozczarowań i codziennej nudy. Trzeba ją pielęgnować jak ogród w mroźnym klimacie z nadzieją, że pewnego dnia zakwitnie. Ale gdy już zakwitnie, o, wtedy rozjaśnia nawet najciemniejsze poranki. Z wdzięcznością w sercu nie można być samotnym, bo wdzięczność to połączenie ze sobą, z innymi, z czymś większym, co nie potrzebuje imienia. Kiedy patrzę w niebo, nieważne czy jest błękitne, czy zasnute chmurami, uczę się mówić dziękuję bez powodu. Dziękuję za to, co dostałem. Dziękuję też nie za to, co dostałem, ale za to, że jestem. Tylko tyle i aż tyle. Bo może na tym właśnie polega cała tajemnica. Nie prosić o więcej, tylko widzieć, że już się otrzymało wszystko. Dziękuję, że tu jesteś. Dziękuję, że ja jestem. Dziękuję za tę ciszę, w której można usłyszeć duszę. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie. Pozdrawia miłość w Tobie.